A moim dzieciom jutro jakieś zabawy wymyślić.
No i brakło mu teraz i co dalej? No.
Pójdzie na pełny przyjdzie, no jaki problem, nie?
Dziękujemy bardzo. Są żeście wielcy, pięćdziesiąt lat bardzo dobrze grocie, a my mieli okazję za darmo usłyszeć. Farosz, farosz miał odpust, był biskup i chciał, żeby ludzie szli na ofiarę. I go to tak, drodzy parafianie, zapraszam serdecznie wszystkich, żeby szli na ofiarę dzisiaj. Jest niesamowita okazja za pięć złotych z bliska obejrzeć się biskupa. Słuchajcie, Adam, proszę przygotować pierwszy konkurs, a tu proszę do nas pana Rolanda Kuliga. Roland Kulig.
Słuchaj, e, pan Gwarku Rolandzie, jaki ja?
Ja. Jo, jo, jo.
Nie, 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 słuchaj, tyś jest Opolo.
Nic z Popilowa. Popielów, ale ten łopolski. Wy też macie Popielów.
Ja, ci, ja bym ci radził zamilczeć.
Mi no ujechało.
Jeszcze słowo, a zamienisz się w taczka.
No Polska.
Słuchaj, obejrzyj. Słuchaj, powiedz mi, Gwarku Rolandzie, jak przychodzisz tu, to trzeba się zameldować. Meldunek wygląda tak. Jo, Roland z Popilowa Opolskiego melduje się przed Wysokim Prezydium, a w sprawach piwnych nigdy nieomylnym.
Jo, Roland z Popilowa Opolskiego melduje się przed Wysokim Prezydium w sprawach pilnych i nie, nie, tak było.
Piwnych, piwnych.
Piwnych, piwnych.
Nieomylne.
Nieomylnych.
No i teraz, jakbyś to jeszcze dziesięć razy powtórzył, to byś wiedział. Słuchaj, słuchaj, ja mam do ciebie taką rzecz. Powiedz, co ty robisz tak na beztydzień.
Na beztydzień.
Ja.
Kanzlowca. Na kole jezdza, w tym roku dojechał do Atlantyku i mi się Europa skończyła. We Fisterze. To była pielgrzymka, cztery lata my pedałowali na kołach.
Dobry.
Z Popilowa, aha, kanz nie mogę.
Dobrze. Dobrze. Słuchaj, a, a tak we święta co robisz?
Śpiewo w chórze.
Słuchaj, ja słyszał w gazecie wręcz, czytał na Annie, że tyś też jest przewodnikiem.
Ja.
No widzisz, no Annie wiedzą, a teraz ty nie wiesz, że jest przewodnikiem.
No bo ten naród był przewodnikiem na Annie.
Chłopie, wiesz czemu cię nie chcą za przewodnika? Bo chłopie, ty locesz jak wicher.
Mm, bo... No.
Nie dość, że pierunie cię nie widać, to cię, chłopie, ani nie umią dogonić, ani nic. Słuchaj, wiesz co to jest?
Wiatrok.
Weź to do ręki.
Ja.
Spróbuj lecieć pięć metrów. Pięć metrów, leć.
Z tym?
Leć. Obejrzyj się. Słuchaj, tyś, tyś miał za łebka wiatru. Miałeś.
Ja.
Chłopie, onego się trzymie do przodku. Tak, i teraz leć. Słuchaj, tu masz jeszcze taki paryzol z gwizdkiem. I teraz tak, ten paryzol należy trzymać, żeby cię widzieli. Nie odkładaj tego, ty musisz wszystko naraz mieć. Tu, żebyś nie lotał, tu, żeby cię widzieli, a jak będziesz chciał wiedzieć, czy możesz iść za sobą wycieczka, to jeszcze masz gwizdek tu. No więc masz trzy w jednym.
I gwizdać jeszcze do tego.
Ja lotać, gwizdać i godać.
I śpiewać.
Ja, spróbuj to.
Słuchaj, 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 poczekaj no. Książka o Hojmie, książka o Hojmie. Słuchaj, od nas dostaniesz jeszcze prezent do trzeciej ręki i słuchaj, będziesz się uczył o Hojmie, będziesz się uczył o Hojmie i za tydzień Brunek przyjedzie z tobą i będziesz oprowadzał tu wycieczki. No, możesz iść. Nie zamykaj. Chłopie, teraz to musisz mieć do końca. Słuchaj, Tadeusz od Białousów, pójdźcie ino sam, z tą czopką. Czy wam to jeszcze pasuje, albo nie? O. Tadeuszu, ja po prostu nie umiem zaglądać, jak nie ma tego wodza między nami. Być w tej czopce cały czas. A jak żeby się nie, żeby się nie oddalał, to dzwoń.
A to w oczy ślepi. W oczy ślepi.
Proszę bardzo, jadymy następny konkurs. Słuchajcie, panowie, kto? No tam się ten jeden gwarek, ten siwy jakoś źle zachowuje. Słuchajcie, kto zno, gwarkowie, kto zno karbitka? Kto zno, kto wie, co to jest karbitka? Pójdźcie sami. A z tej ławy, z tej ławy. Słuchajcie, z lewej strony, z tej ławy. No kto widział karbitka? Słuchajcie, to jest konkurs czysto górniczy, przy czym te karbitki, wiecie, że już były właściwie zapomniane. Przygotował ten konkurs Adam z Grzegorzków, proszę bardzo.
Krótko mówiąc, chodzi o to... Halo, halo?
Żeby te lampki zapolić. Dobrze, że mamy strażaka, to nas nie szpręgniecie, co? Także proszę czuwać nad swoją lampką i od kolegi, dobra? Żeby my nie wylecieli w luft. Trzeba robić instruktaż czy nie? Będziemy oceniać sprawność, jak to poskładacie, odpolicie i jakość płomienia. Prezydium tu oceni jakość płomienia, czy ten płomień się nadaje do roboty, czy nie. Dobra? Ale na pewno wiecie, jak to działa, ja?
Obejrzymy.
Dobra. Karbidem musicie się podzielić. Tu jest, tu jest tej biksie karbid, musicie się podzielić. Dobra, start. To nie ma na czas, ino sprawność.
Cof się! Najpierw młodszy.
E, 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 chłopie, bo nas podpolisz.
Nie, nie wiesz. Woda lejemy do tego.
Dobra, dobra. Pomału, teraz to zakryj.
Mniejszy ogień! Mniejszy ogień! O, ty mógł...
Ucz się, strażą.
Ty masz za wielki ogień.
Ani jeden, ani drugi, bo przy tym nie robią.
Jakoś to szybko poszło. Nie mamy co oceniać teraz. Poli wam się to jeszcze.
Poplumpać, poplumpać, poplumpaj się.
Słuchajcie, oni mają przy tym robić.
Dobra. Oceniamy, ja? Prezydium ocenią teraz.
Obróć go. Wasze
Plastik się może rozciągnie.
Zgasło.
Nie, tam woda to...
Mniejszy, mniejszy, mniejszy.
Woda się puszcza, żeby był płomień, większy albo mniejszy. Nie w tę stronę.
Druga strona.
Musi pomału kapać, żeby się gaz stworzył, to wtedy gory.
No. Teraz dobrze, teraz dobrze.
Tak to zostało.
Werdykt będzie ciężki chyba, a?
Jak ołów.
Dwa, jeden do nas.
Jeszcze.
Brawo ława. Musi dobrze kapać woda do karbitu, żeby się gaz wytworzył.
Brawo.
Możemy to gasić, bo zaraz richtig straż przyjedzie.
Czujniki zasą?
Słuchajcie, prezydium już ma dość. Zakręcić, wynieść czym prędzej, zatem się nic nie stało.
Na dwór do śniega.
Ja. I wypucować bryner.
Wynieście to, wynieście to. Adam, ty, ty po prostu musisz no, zasugerować.
Na remis.
No, zasugeruj.
Na prawo. Ja mam. Y, trzeba było trochę podpowiadać jednak. Jednemu i drugiemu troszeczkę. Płomienie były podobne. Jedne gasło, jedne się zapalało. Ja myślę, że remis.
Nie.
Tak, tak po mojemu będzie remis. Ale ze wskazaniem tutaj na pana Mateżoka, bo ten kolega by nas wypolił. Było małe niebezpieczeństwo.
To było po koleżeńsku.
Według prezydium o jakości płomienia i zapalenia, dłuższego palenia się, przyznajemy dwa punkty stronie prawej, jeden, i jeden punkt strona lewa.
Prezydium, prezydium, niech żyje nam prezydium.
Niech żyje nam.
Je, jeszcze raz, jeszcze raz.
Żyje nam prezydium, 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 niech żyje nam prezydium, niech żyje nam.
Wyście już doszli do takiej sprawy, że wam to dość dobrze. Słuchaj, proszę ująć ten jeden punkt ławie lewej.
Pije, napije, hej, hej. Ale my im dupli, ale my im dupli zaś.
Lizusy! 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 Lizusy!
Jak, jako że prezydium nie uznaje lizusostwa, minus jeden dla strony prawej.
Na, nastawimy się, bo będziecie lizać.
Słuchajcie, słuchajcie, tam jeszcze jest co.
A jeszcze my! Prawo ława niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech się z nami napije, napije. Ej, jeszcze raz! Ława niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech się z nami
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, przygotujcie Śląska ziemią. Gwarku, Gwarku, wy w tej siwej.